Marcin, przygotowałam dla Ciebie tak zwany kwestionariusz Party. Ja zaczynam zdanie, Ty je kończysz. Ja jestem gotowa, a Ty? Zacznijmy w takim razie.
Jak mus to mus.
<laughs> Słuchaj, dziś rano
Nie musiałem wyprowadzać swojego psa, bo zrobiła to za mnie Ula.
nie rozstaję się z.
Kluczykami do samochodu.
Okej, czyli kierowca pełną parą. <laughs>
Nawet jak jestem na imprezie yy, i jadę taksówką, to <laughs> zazwyczaj mam ze sobą kluczyki, nie wiem, jakoś tak przyzwyczajenie.
Mhm. Jasne. Nie odbiorę telefonu od. Czy sporo jest takich osób?
Oj, <laughs> myślę, że tutaj nie mamy tyle czasu, żebym wymieniał tą listę.
Ale jest długa.
Jest bardzo długa.
Okej. Kropeczka, idziemy dalej. Przez jeden dzień chciałbym.
<laughs>
<laughs> Zastanawiam się, co jest teraz w Twojej głowie, bo słyszę ten śmiech, więc domyślam się, że
<laughs> Tak.
<laughs> teraz to się zrobiłeś czerwony.
Zakręciłem się wokół jednego tematu, już nie mogę się odkręcić, więc poproszę kolejne pytanie.
Dobra, w takim razie idziemy dalej. Gdy patrzę w lustro, co sobie myślisz?
Często nie widzę siebie.
Okej. To zabrzmiało głęboko. Ulubiona część garderoby. Masz takie rzeczy swoje jakieś ulubione?
Mm, chyba, chyba ostatnio dresy. Jakoś tak, no, jakoś tak wyszło.
Nie widać dzisiaj. <laughs>
Chciałem być trochę bardziej poważny.
Z Lexy Chaplin. Dokończ jak chcesz.
Będę kręcił daily.
O, fajne.
Ale nie z nią w sumie, tylko mam zakład. Dobra, nieważne.
Ważne, ważne, ważne.
Nie, nie.
O to nam chodzi.
<laughs> Nie.
<laughs> Będzie daily z Lexy Chaplin czy nie?
No z nią nie, ale... Ale... I tak i nie, no. <laughs> Będziemy, ja będę kręcił daily, ona będzie kręciła daily. Mamy zakład.
Okej, jasne. Dobrze, kto dłużej wytrzyma?
Kto dłużej wytrzyma.
<laughs> W tym roku
Oj. Zarobię dużo pieniędzy.
jeszcze więcej.
<laughs> Jeszcze więcej.
<laughs> Nigdy więcej. Nigdy więcej.
Nie powiem, że jestem czegoś pewny.
<laughs> Okej. To, to jest też na dłuższą rozkminę. Sylwester Wardęga to...
Dobra dusza. <laughs> Nie, nie wiem, no Sylwester Wardęga to youtuber, no. <laughs>
Dobra, może być. Powiedziałam, odpowiadasz jak chcesz.
No.
Chętnie wracam.
Um, wspomnieniami do miłych chwil.
A jakie to są u Ciebie miłe chwile?
A, to już moja sprawa.
Nie lubię w sobie. Jest taka rzecz? Albo cecha, nie wiem, cokolwiek.
Wielu rzeczy, choć na pewno kiedyś było ich więcej.
Gdybym mógł cofnąć czas.
To niczego bym nie zmienił.
Okej. Wszystko jest w życiu po coś.
Dokładnie tak.
Okej.
Niczego nie żałuję.
Autorytety. Kto jest Twoim autorytetem?
Zawsze, gdy dostaję takie pytanie, nie wiem, co mam odpowiedzieć. Nie, nie, jakby nie mam osób, którymi... Jest wiele osób, które ja na swój sposób podziwiam, ale nie, nie jestem w stanie ci wymienić jakichś swoich idoli, autorytetów.
Mhm. Nie masz kogoś takiego, na kim się wzorujesz.
Nie no, jest wiele osób, z których jakby z, ka- z każdej z nich staram się wyciągnąć coś, przyswoić sobie samemu, ale nie, nie ma takiej jednej osoby.
Jesteś... Mhm. Ostatnio obejrzałem. Może być film, serial.
Nie mam zielonego pojęcia. Nie pamiętam, co ostatnio...
La Casa de Papel teraz ostatnio cieszyło się mega dużą popularnością.
Nie oglądałem od dwóch sezonów, bo <laughs> naprawdę jakoś tak nie mam czasu.
Mhm. E, a Netflix czy telewizja? Czy YouTube?
Netflix. Netflix.
Okej. A Netflix czy YouTube?
Netflix. Nie, nie czuję potrzeby, żeby się aż tak odmurzać, żeby oglądać tylko YouTube'a.
Mhm. Jasne. Na koniec y, ostatni wątek to marzenia.
Mhm. Nie mam marzeń.
Naprawdę?
Tak.
A przed chwilą powiedziałeś, chcę zarobić dużo pieniędzy w tym roku.
Bo to jest mój cel. Ja nie mam marzeń, ja mam cele.
Okej, ale nie marzenia. Mhm. Tu stawiam...
Uważam, że posiadanie marzeń jest takie bardzo proste, bo marzenia z definicji są takie jakieś nieosiągalne. Ja uważam, że wszystko jest osiągalne w życiu, tylko wystarczy włożyć odpowiednią ilość pracy.
Mhm. Czyli ty masz na to po prostu e, zamienne słowo. Nie marzenia, a cel.
No nie, no nie, ja nie uważam, żeby marzenie i cel to było zamien- to, to były synonimy.
Mhm.
Bo marzenia to jest coś, co może będzie, może nie będzie, może się trafi, a cel to jest coś, na co musisz zapracować.
Mhm.